Dziadku, kręcę cię, dobra?
Dobra.
Cześć, dziadku! Przywitaj się z Biszkoptem.
Witaj, Biszkopt.
<laughs> Widziałeś, jaki śmieszny jest Biszkopt? Ten filmik zrobi furorę w internecie.
Pewnie, Marku. Wcale mnie nie dziwi, że Biszkopt został gwiazdą netu.
Biszkopt! Uuu. Gdzie jesteś? Biszkopt!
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 Biszkopt! Petz Klub!
Petz Klub! Petz Klub! Zaginione zwierzęta znajdzie w mig.
Petz Klub! Petz Klub! Jestem Tim!
Oskar! A ja Nina! Wierny Morus z nami zawsze jest. Nasz stuknięty i cuchnący pies. Petz Klub! Petz Klub! Piszcie do nas, pomożemy wam raz, dwa. Petz Klub! Petz Klub! Zaginione zwierzęta znajdzie w mig.
Petz Klub. Biszkopt.
Biszkopt, gwiazda netu, zniknął 2 dni temu. To ulubieniec domu emeryta. Kot pana Alberta, dziadka Marka. To on nas wezwał. Kotek nigdy nie znikał na tak długo.
To można mieć kota w domu emeryta?
Oczywiście. Zwierzęta do towarzystwa dobrze robią osobom starszym. Uspokajają, obdarzają czułością. Widzisz, jakie to urocze?
I pon! Osotogari! Omoinage!
To już oficjalne. Tim zupełnie zwariował.
Niedługo zdobywam pomarańczowy pas w judo! I muszę trenować! Dobra, jesteśmy! No już, śpieszmy się.
<laughs> Jesteście z Petz Klubu? Dzięki, że przyszliście tak szybko.
Ty pewnie jesteś Marek, równie zabawny jak twój kot. Ja jestem Nina, a to są Tim i Oskar. Opowiesz nam o...
O Biszkopcie? No to mniej zabawne. Nadal nie wrócił, a od 2 dni w domu emeryta wszyscy są źli.
To wszystko przez ciebie, geniu. Miał powyżej uszu twoich ciast orzechowych.
A kto go zamęczał wyciąganiem pcheł? Może ja? Ty czarownico!
Przepraszam, panie, widział ktoś Biszkopta?
Poluję w parku na myszy.
U sąsiadów zjada krówki.
Grzebie w śmietnikach. Że jest w parku.
To twoja wina.
Nie, twoja wina!
Spytajcie Alberta, wszyscy wiedzą, że traci rozum. Pewnie zapomniał, gdzie wsadził kota.
Tak nie wolno! To nie jego wina! Znajdziemy go bez was! Co nie, Petz Klubie? Przedstawię wam mojego dziadka. Dziadku, gdzie jesteś?
<laughs>
Te wszystkie dowcipy to u was rodzinne?
Chciałem przestraszyć tylko Marka. <laughs> Biszkopt też lubił żarciki. Pokażę wam, jak chcecie.
Ej!
Ale śmieszny, Biszkopt cały czas miauczy.
Im więcej się do niego mówi, tym więcej odpowiada. Ale ponieważ wszyscy do niego mówią, stał się bardzo gadatliwy.
Wow, to pan w kimonie i z czarnym pasem?
<laughs> Tak, lubisz judo?
O, pomoże mi pan zdobyć pomarańczowy pas, proszę!
No pewnie.
Hurra! Zostanę mistrzem judo!
Pierwsza lekcja, mały żuczku. Musisz utrzymywać równowagę na nogach. <laughs>
Według Petspedii, jeśli kot się zgubi, może się schować i czekać, aż się go zawoła.
Na odgłos chrupek na pewno przybiegnie ile sił w łapach.
A ja mam Morusa i jego super węch. Ty też chodź, Marek. Biszkopt świetnie zna twój głos. Ruszamy, chłopaki.
Chodź, mały żuczku, spróbuj mnie przewrócić.
Ja! Ale boli!
Biszkopt! Biszkopt! W tę stronę, Morus.
Hej, ty! To plac budowy, a nie piaskownica dla dzieci.
Ale proszę pana, my szukamy kotka.
Nie ma tu żadnego kota, widziałbym go. Pracuję tu przez cały dzień. No już zmykać mi stąd!
Biszkopt! Gdzie jesteś, Biszkopt? Biszkopt? Biszkopt!
Słuchaj dobrze, mały żuczku. Aby zrobić osotogari, podcinasz przeciwnika nogą wspierającą. O tak!
Co to? Widział pan to?
Przeszukaliśmy całą okolicę i nie mamy żadnego świadka.
Jak tam, sportowiec? Ty sobie robisz piruety, a my prowadzimy dochodzenie z narażeniem życia.
Może robię piruety, ale coś odkryłem. Ktoś kradł chrupki z miski Biszkopta, ale nie zauważyłem kto.
Ale odjazd. Kto to mógł być?
Trzeba nakryć złodzieja, kiedy znowu przyjdzie.
Jak to zrobimy?
Marek Żartowniś na pewno ma jakiś zabawny pomysł.
Mhm.
To super! Jutro rano zastawimy pułapkę. Pułapkę CHKZ.
CHKZ?
CHKZ?
Patrzcie, pułapka CHKZ zadziałała. Nie ma chrupek. Teraz wystarczy włączyć mój wzmacniacz dźwięków, by znaleźć winnego.
Ej, możesz wreszcie powiedzieć, co znaczy to CHKZ?
CHKZ znaczy chrupki, które znikają. Wsypałem proszek kichający Marka do miski z chrupkami i wtedy... O! O! Jest kichanie! Idziemy!
Pokój pani Gieni.
Hmm? Haha! Załatwiliśmy panią chrupkami na kichanie.
Proszę pani, niech pani odda Biszkopta.
To nie jest Biszkopt.
To skarbuś. Wzięłam chrupki Biszkopta, bo moje się skończyły. Znaleźliście go?
Niestety nie znaleźliśmy żadnego kota.
Bardzo panu dziękuję. Ach, to już 15. schronisko i ani śladu Biszkopta. A wy coś macie?
Też nic, ale jestem pewny, że coś przegapiliśmy. Chodźcie, obejrzymy wszystkie filmiki.
Słuchajcie, mój dziadek zniknął. Poszedł do miasta szukać Biszkopta, ale on traci głowę, kiedy się czymś martwi. Pewnie się zgubił.
Nie martw się, Marek.
Jesteśmy Petz Klubem. Jak mamy znaleźć dziadka?
Normalnie. Z wszystkimi członkami naszego klubu. Puścimy SOS. Na pewno ktoś nam pomoże. Tylko że teraz nie szukamy zwierzaka, a wąsatego dziadka w okularach. Miejmy nadzieję, że ktoś go zobaczy. A potem wracamy na trop Biszkopta.
Alicja i jej mama widziały go w parku. Idziemy!
Jest w środku parku. Nie chciał ze mną iść. Chyba się zgubił.
Tak, to pan Albert! Dzięki, Alicja, zajmę się nim! To ja, Tim, zaprowadzę pana do domu emerytów. Pan się nie martwi, znajdziemy Biszkopta.
O, to wy, dzieci! Morus! Wyszedłem poszukać Biszkopta i chyba się trochę zgubiłem.
Ale traci pan głos. Nie jest pan chory?
To drobiazg, ale tu jest bardzo zimno. Proszę teraz odpocząć i zaraz się poprawi.
Klimatyzacja włączona na maksa. To na pewno dlatego pan się tak przeziębił.
I stracił pan też głos. Już wiem! Zrozumiałem, co spotkało Biszkopta.
Ej!
Słyszycie? Biszkopt też coraz bardziej traci głos, jak pan Albert.
No tak, masz rację, Oskar. Koty też się przeziębiają i przestają miauczeć.
A więc jeśli tak, Biszkopt jest tu gdzieś blisko i nas woła, a my go nie słyszymy, bo stracił głos.
Słuchałem wszędzie za pomocą wzmacniacza. Nie słychać miauczenia.
Czekajcie! W jednym miejscu nie szukaliśmy, tam gdzie jest remont. Nie mogłam tam wejść przez murarza.
Ej, to plac budowy, a nie piaskownica dla dzieci!
A pamiętacie filmik? Biszkopt właśnie tam bardzo chciał wejść.
A więc może jeszcze tam jest.
Nic. Co jest, Morus? Znalazłeś coś?
Czekaj, daj, ja posłucham.
Czego chcesz słuchać? Nie widzisz, że tam jest ściana?
Ale odjazd! Miaucząca ściana!
Co? Biszkopt!
Mówiłem, że to plac budowy, nie wolno, wynocha!
Niech pan zaczeka! W tej ścianie słychać miauczenie, może tam być kot.
Jaki kot? Żarty sobie stroicie? Mówię wynocha!
Ciosa słuchawkaza!
Ej, co ty robisz? A! No, to prawda, że słychać kota. Pewnie się wśliznął między dwie płyty podczas stawiania ściany i został tam, kiedy dokręciłem śruby. Nie martwcie się, uwolnię go. Uważajcie!
Jest tutaj!
Biszkopt!
O, ale biedny, osłabiony. Mógł sobie długo miauczeć, nikt by go nie usłyszał przy jego chrypce. Dziękuję, Morus.
I co, Biszkopt, wyzdrowiałeś już? Jaki on śliczny, twój skarbuś też, Gieniu.
Dziękuję, moja droga. Zobacz, jak one się lubią.
I co, mały żuczku, kiedy znów robimy trening?
Ja jednak chyba wolę być łowcą. Z rękawicami, super czapką i maską. Ten kostium jest przyjemniejszy. Sam go zrobiłem.
Proszę, Marek, zasłużyłeś na legitymację Petz Klubu.
Wow! Dzięki, Nina!
Spoko.
Eee!
A tak, wibrująca ręka. Też umiem robić żarty.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Platformy NC+ Start International Polska.